Dobra, już zajmij.
Dobra, no to tyle, jeśli chodzi o tych...
Do gymu?
Co?
Do gymu?
No dobra, możemy iść do gymu. Spoko. A, idę w złym kierunku. Znaczy, bo ja jestem prawie że pewien, że trzeba było wejść do pokoju Sayaki, żeby wziąć to nagranie, ale chyba możemy zrobić to później dopiero, jak już chyba po śledztwie.
Człowiek Achtung.
Uciekamy od niego, zanim nam wykład jakiś strzeli, bo on chyba bardzo lubi to robić.
No, chyba jednego brakuje.
Czego brakuje?
A nie ten gym chyba. Gablotki.
Nie, nie, tutaj. A dobra, potem sprawdzimy najwyżej.
A to jeszcze z ci pogadajmy może.
Dobra, zapytajmy może o tą... No, jedziesz.
Hej Chihiro, tak pomyślałem, że możesz mi w czymś pomóc.
Huh?
O co chodzi?
Znaczy, zanim Sayaka umarła, zostawiła jakąś wiadomość. Napisała na numer 11037. Masz pomysł, co mogą znaczyć te numery? Jakiś kod, czy coś w tym stylu?
To mi wygląda na kody Pentagonu, wiesz, ale nie wiem, dlaczego miałaby je znać.
Znasz kody Pentagonu?
Wybacz, nie. Czy Hiro powolnie... A, dobra.
Czekaj, ja też znam kody Pentagonu. Czyli teraz ja też znam kody. Czekaj, SMS-a dostałem. Nie ruszaj się, jedziemy po ciebie. No dobra.
Dobra, jedziesz.
To czekaj, odpiszę tylko. Nagrywam rontę z kumplem, dajcie mi dokończyć, okej?
<laughs> Dobra, no jedziesz.
Okay? Chihiro pokręciła głową. Chyba. O, czekaj, jeszcze.
I'm sorry.
Czekaj.
Wybacz, nie mam pojęcia.
A, okej, spoko, wpadną rano. Dobra. Mamy czas do rana.
No przyjdą, ale z kolegami.
No nie no, wpadną rano, także chociaż mamy czas do rana, żeby to nagrać.
No. No jedziesz.
Spokojnie, nie szkodzi, nie przejmuj się tym. W każdym razie dzięki za pomoc. Nawet ona nie wie. Chyba że wie więcej niż chce ujawnić.
Nam przedstawia. No.
Nie, nie, czy...
No raczej nie. Dobra, no to jeszcze z nim musimy pogadać.
Tak?
Hej Hiro, czy mogę cię o coś zapytać?
A, sorry. Nie, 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 muszę się stąd wydostać, muszę się stąd wydostać szybko, już mam dosyć tego dosyć, chcę się stąd wydostać. I want to break free.
Zamknij się, Hiro!
Co? Makoto, co ty tu robisz?
Czy to ci się nie wydaje znajomo?
To była jakaś stołowa kula. Co za to, ale cała co jest kur...
What the heck?
Kupiłem ją, bo gościu mi powiedział, że jest błogosławiona, znaczy mówiła, że jest niezniszczalna i... Jak ona się złamała? Jak ona się rozbiła? Czy że naprawdę była zrobiona ze szkła, a nie z kryształu? Ten gościu mnie kuźwa, ten gościu mnie kuźwa oszukał?
Wyruchał go.
Mówiła, że jest częścią historii. Czyngis Khan, Washington, Napoleon. Mówi, że kto kontroluje tą kulę, kontroluje cały świat. Czyli serio to było po prostu jakieś kurwa szkło?
Zostawmy to na chwilę na bok. Więc mówisz, że nie masz wątpliwości, że to należy do ciebie.
To jest moja. Czy zapomniałem, zostawiłem ją przypadkiem no kurwa, w pralni.
W pralni.
Ktoś musiał ją wziąć i zabrać.
Zostawił w pralni. To znaczy, że absolutnie każdy mógł znaleźć i ją wziąć. Czyli nas to...
Czyli ślepy trop.
No.
Ale w każdym razie rozbita kryształowa kula została dodana do pocisków prawdy.
Dzięki, Hiro. To wszystko, co chciałem wiedzieć.
Co? Spoko.
A tak poza tym... Prawie mam obawy, żeby zapytać, ale...
Tak się pytać, ale ile ona kosztowała?
Ile ona kosztowała?
Wszystko co zarobiłem z jasnowidzenia przez 2 lata.
Czyli na oko $2. Dzięki.
Czyli będzie to jakiś milion.
Milion?
Kurwa, ile on zarabia? Wiem, że tanio, ale no myślałem, że... Ale biorąc pod uwagę, że ma moce i władanie, daje nam moc władania nad światem, nawet mi go kurwa nie szkoda.
No cóż. Dobra, no to chyba wszystko, co możemy wyciągnąć z sali gimnastycznej.
Myślę, że zdążymy dzisiaj zrobić jeszcze kolegium?
No, taki jest plan. Dobra, to tam już było, nieważne. Dobra, teraz...
No dobra, to gdzie teraz spróbujemy wchodzić na ten?
No teraz spróbujmy się dowiedzieć, o co chodzi z tym wideo, bo próbowałem wejść do pokoju.
A czekaj, zajdzie Davey, czy nie mamy tej płyty? Dobra, okej, wchodzimy do...
Nie mamy. Trzeba ją zebrać, bo Makoto ją zostawił w śmietniku.
Hotel Rozpacz, niezłe.
Dobra, zobaczmy, czy teraz mogę tam z łaski swojej wejść. Nie, dalej gada o tych...
Kurwa.
Czekaj. To może tu...
Kio? Poczekaj, może tak.
A, bo tego nie zaznaczyłem. Dobra.
No, dobra, no.
Dziwnie trochę, ale no.
Plakietki do mojego pokoju Sayaki zostały zamienione.
Czyli cały ten pomysł właściwie był totalnie bez sensu, bo i tak ktoś to zamienił.
No bez sensu. Ale to...
Tylko czemu ktoś to chciał zrobić?
No właśnie, no. Dobra, te ogarnąłem. Dobra, jestem głupi. Teraz mogę tu wejść. Boże święty. Dobra.
No dobra, pokój Sayaki, tutaj niewiele się zmieniło, ale weźmy tą płytę i spadajmy.
Dobra.
No.
Może być tylko jedna rzecz w tym śmietniku. Yep, to jest DVD z imieniem Sayaki. Sayaka bardzo by się wkurzyła, gdyby ktokolwiek zobaczył to wideo. Zastanawiam się, co mogła zobaczyć.
To widział.
To może nie być powiązane bezpośrednio z sprawą Bat, ale... <laughs> Bat. Ale... Możliwe, że jest to warto sprawdzić.
Warto sprawdzić.
Więc sorry, Sayaka, pożyczę sobie to DVD. Dobra, i pozwól, że ja zrobię magiczną sztuczkę, która polega na tym,
Aha.
że sobie to, tak to rozwiążę. Ile można biegać, kurwa. Dobra.
Bieg to zdrowie.
Pokój DVD.
No dobra, odpalaj.
No i możemy sobie te...
Zakładaj słuchawki i odpalamy i jedzie. Zakładaj słuchawki i do boju.
Powinienem być zdolny użyć tego, żeby zobaczyć DVD. No shit. DVD, które Sayaka wypieprzyła do śmieci. Dobra, ustawiłem się naprzeciwko ekranu.
Usiadłem, odpaliłem.
No. Odpaliłem play.
Wcisnąłem playa.
Przez kilka sekund ciemność, a potem...
Ale potem...
Obraz powoli się pojawił. Wygląda to na nagranie z jakiegoś koncertu. I stoi ona na scenie naprzeciwko i w centrum. To była twarz, którą rozpoznałem bardzo dobrze. Sayaka.
No to jak?
Była tam razem ze swoimi przyjaciółmi, które mówiła, że są dla nich ważne. Była pozytywnie nastawiona pozytywnie świeciła naprzeciwko tłumu. Była pełna życia. Widząc taki obraz, jest nawet ciężki do zaakceptowania. Zaakceptowania, że umarła.
Wizja nagle zaczęła, no, że blurować się i ściemniać i wtedy ten voice, który
Dobra, wchodzi mono, dawaj. Voice, kurw.
<laughs> Ja pierdolę, już widzisz, już taki tłumacz, nie muszę tłumaczyć. Ten głos. Dobra, weź mnie wyręcz, bo już na oparach lecę.
Dobra, ten voice, który się zdespajsował tak bardzo, zaczął się floatować z głośników.
Dobra, jebać.
Maizono, the ultimate pop sensation, lead singer for a world-famous all-girl pop band.
Dobra, jadę. Maizono Sayaka Epicka. Gwiazda pop, czy frontmanka bardzo popularnego girls bandu.
For these girls, the glowing spotlight only made them that much more beautiful.
No.
But then,
Dla tych dziewczyn te jasne reflektory, stać w świetle tych reflektorów sprawia tylko, że są jeszcze piękniejsze, ale...
Nagle obraz się ściemnił i w następnym momencie zobaczyłem coś, w co trudno mi uwierzyć. Co do... Sayaka zniknęła ze sceny i wszystko pogrążyło się w ruinie. Ale teraz zauważyłem nawet więcej. Zauważyłem figury innych dziewczyn, które jakby upadły.
this ultra-successful team suddenly fell apart.
Nagle ten ultra niesamowity zespół po prostu się rozpada.
None of them will ever perform on stage again. None of them will ever feel the warmth of the spotlight.
Już żadna z nich nie będzie mogła się, nie mogłaby, żadna z nich już nigdy nie wystąpi na scenie, żadna z nich nie będzie mogła poczuć tego ciepła tych reflektorów skierowanych wprost na nie.
For Sayaka, there's simply nowhere for her to return to.
Dla Sayaki po prostu już nie ma żadnego miejsca, do którego mogłaby wrócić.
So here's the billion-dollar question. What, oh what could have caused the group to go to pieces?
No i pytanie za miliard dolców. Co mogło sprawić, że taka ekipa mogła się po prostu rozlecieć? Hehe.
Bez ostrzeżenia wideo się ucięło.
Chyba się domyślamy, o co chodzi nawet.
Co do kurwy. To nie była prawda. Prawda? <laughs> Bardzo popularna grupa popowa. Każdy wie, gdzie one są.
Kim one są?
Kim one są. Czy on próbuje wmówić nam, że jest zdolny do zrobienia czegoś takiego?
Nawet do nich się dorwać?
No Jeżeli to się naprawdę stało, każdy w zewnętrznym świecie musi być pogrążony oszaleć. Co za człowiek mógłby zrobić takie rzeczy? O!
Pora na trialkę?
Apparently.
<clears throat>
I'm getting tired of waiting. What say we just get started, hmm?
Dobra, już mi się nudzi to czekanie. Co wy na to, żebyśmy już zaczęli, co?
It's time for the long-awaited
Już pora na długo wyczekiwany
class trial!
kolegium uczniowskie! Jebane muchy.
Now then, allow me to appoint a proper location for the proceedings.
Dobra, jeśli pozwolicie, to już mówię wam, gdzie chyba znajdą się...
Gdzie jest...
Już, gdzie jest lokalizacja chyba naszego kolegium właśnie, czyli gdzie to się wszystko odbędzie.
Please go through the red door on the first floor of the school.
Prosimy przejść przez czerwony pokój na parterze szkoły. Chyba pierwszy pokój.
See you soon.
No i hi, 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 do zobaczenia.
Czerwone drzwi na pierwszym piętrze.
Tam właśnie muszę iść.
Tam powinienem iść. Nie. Gdzie muszę iść.
Muszę tam iść. Where do you go?
No i to są te drzwi.
Zajebiście czerwone, nie powiem.
Przechodzimy przez nie.
Where do you go? Spóźniłeś się, Makoto, wszyscy na ciebie czekali!
Zakładam, że on po prostu jest przerażony, że może by zostać zdemaskowany jako morderca.
Rzekł. O, na razie nie zajmujmy się tymi wszystkimi insynuacjami, w sensie, zostawmy to na kolegium. Wtedy wszyscy będziemy mogli ukazać szczegóły jego zbrodni.
Więc oni są naprawdę przekonani, że to zrobiłem, ale
To chyba jesteśmy na to gotowi, nie?
nie zrobiłem tego. Ja i Sayaka obaj wiemy, że nie.
Tak dobrze się znaliśmy, więc kto jest zabójcą?
A. No właśnie.
Znaczy ja już wiem.
Ten, kto zamordował Sayakę, to naprawdę jeden z nas?
Ten, który zabił. Tak, już wiemy kto. Poważnie.
<laughs> Is everyone here? Okay then.
Dobra, są już wszyscy? No to super.
Please board the elevator in front of you, which will transport you to the courtroom,
Zapraszam, proszę wsiąść do windy tuż przed wami, która przeprowadzi was do sali sądowej.
where all your fates will be decided.
Gdzie wszystkie wasze, gdzie wasze przeznaczenie dopełni się.
<laughs> I'll meet you all down there. I'll be waiting.
Spotkamy się na dole, będę czekać. Chyba sobie golnę tego. Chyba sobie golnę to winko.
Dobra, no to klikamy w takę.
No to wsiadamy. Zrelaksuj się, jeszcze nie zdecydowałem w 100%, że jesteś faktycznie tego winny.
Może, ale oczywiście chyba do tego zmierza. Dobra, no to teraz musimy kliknąć na windę.
No.
Dobra, myślę, że nie mam wyboru i muszę udać się do tej windy.
Zacznijmy więc.
Yes, indeed.
Dobry pomysł.
Hey.
Boisz się?
Nie, nie, strach nie jest, no nie nas.
Tak bym tego nie nazwał. Już mówiłem to wcześniej, ale to twoim zadaniem jest, żeby odkryć całą tą tajemnicę. Jeśli nie, nigdy nie...
Nie dowiemy się prawdy.
Prawda nigdy nie wyjdzie na jaw.
Muszę odkryć tą prawdę, która stoi za śmiercią Sayaki. Nie potrzebuję niczego innego. Czekaj.
Nikogo innego, żeby zrobił to za mnie chyba.
No. Na honor Sayaki. A właśnie, czekaj, czekaj.
Ciągle teraz Wiedźmina. <laughs>
No i dziękuję.
No dobra, dawaj.
Dobra. Przysięgam, znajdę tego, kto z ją zamordował.
Pytanie, czy zanim wejdziemy do windy, mogę powiedzieć, kto to jest?
Nie.
Nie, dobra.
Znaczy, powiem ci tak, ja wolę, żeby rzeczy wychodziły w swoim czasie, ale powiem ci tak, jeśli chodzi o rozprawy, to tylko pierwsza jest tak zrobiona, że można zidentyfikować sprawcę od razu.
No dobra, żeby nie spoilować.
Ja tego nie zrobiłem dlatego, bo nie miałem pamięci do ich imion i nie pamiętałem, kto jest kim.
Aha, dobra.
Więc dlatego.
Dobra, jedziemy.
Dobra, jak tylko podniósł mi się... Dobra, zbierać się na odwagę.
I zrobiłem pierwszy krok.
No, trząs, no dokładnie. I czułem, że moje serce zapierdala jak Schumacher.
Zapierdala jak krasnoludek szukający wódki.
Wszyscy inni już weszli do windy, więc ja też tam wkroczyłem w końcu. Drzwi się zamknęły i winda zaczęła się poruszać.
Spora winda.
No. Stalowa skrzynka. Descendant with... Dobra.
No bo zjeżdża w dół po prostu.
No dobra.
Zastanawiam się, czy tak skazańcy na śmierć się czują, kiedy ich czas nadchodzi.
Raczej... Czekaj. Raczej tak, jeżeli nie mają jakiegoś adwokata, który...
Czy to nie jest trochę tak jak skazanie czekające na sprawiedliwość?
O.
Coś takiego.
Oczywiście każdy podzielał niepokój, kiedy winda powoli no zjeżdżała do tych kazamatów, kurwa.
Kiedy winda zjeżdżała powoli coraz niżej i niżej.
No jesteśmy.
A zamiast Mefisto mamy tam, kurwa. <laughs> No i wszyscy w końcu jesteście. No i jak myślicie? Wygląda to kurwa, wygląda to jak pokój, sala sądowa, co nie?
Sala sądowa.
Kurwa, co na mnie jak w Hollywood, nie?
Shit. Nawet nie jesteś blisko, totalne gówno.
Well now.
No dobra, dobra. W każdym razie niech wszyscy znajdą swoje przydzielone miejsca i niech siadają. Szybciutko, szybciutko!
Zrobiliśmy jak powiedział i każdy znalazł swoje miejsce.
Faktycznie nieźle to wygląda.
Popatrz na Mondo i zobacz, gdzie się on gapi.
Gdzie on?
Dobra, nieważne.
Co, na pannę Lindenburg?
Dobra. Nie. Dobra, nieważne. Zobacz sobie na Asahinę.
Nie. Albo na Byakuya. A spójrz, jak Byakuya się patrzy.
Nie, to na wersji PSP to wyglądało bardziej, że on się gapi się na Asahinę w wiadome miejsce.
Dobra.
Dobra. Siedzenia zostały ułożone w taki...
Wciśnij Q. Czekaj, działa tutaj Q? Zwróć trochę uwagę.
Działa!
<laughs> Chyba czekam, kiedy zauważysz, ale dobra, jeszcze nie chciałem ci tego.
Dla potomnych. Dobra, miejsca zostały ułożone w gigantyczny okrąg.
System okręgu. Czyli tak, żeby każdy mógł zobaczyć innych dookoła.
No, każdy siebie... Każdy mógł, no...
Naegi oczywiście jest tam na środku.
Co oczywiście znaczy,
Teraz Sakura wygląda dziwnie trochę, jak tam przy tym stoi, nie?
że łatwo będzie można wymieniać się presją i czymś dalej, bla bla bla.
Ale jak Sakura przy tym wygląda, nie?
O kurwa.
<laughs>
Dobra, powietrze wydawało się...
A Hifumi się idealnie wpasował, patrz.
O kurde, panie.
<laughs> Dobra.
Z cudem. Powietrze wydaje się być ciężkie, no.
Zrobiło się ciężkie, jak tak siedzi.
No to jedziesz.
I w końcu kurtyna w pierwszej klasie zapadła.
I kurtyna leci do góry. Morderczy proces.
Śmiertelny osąd, śmiertelna koncepcja, śmiertelna zdrada, wszystko kurwa śmiertelne, nawet powietrze.
No bo kurwa dwie rzeczy nie żyją, dwie osoby nie żyją, no.
Śmiercionośna zagadka, śmiercionośna obrona, śmiercionośny los.
Śmiercionośny los. Śmiercionośne kolegium uczniowskie.
Śmiercionośna... Kurwa, żeś...
Dobra.
Dobra, zapisujemy.
O, zapisuję. A robimy to jeszcze.
Znaczy się zapisuję na jednym slocie, dlatego że jak jesteśmy w menu, to możemy się cofnąć do rozdziału.
Co gra?
Dobra.